W co mam się dzisiaj ubrać? Długo, krótko? Krótko, długo? Długie spodnie, krótkie spodnie? Ja pierdzielę, niby jesień się zaczęła, no ale no wiadomo, że jeszcze jest ciepło w miarę, nie? Stary, ty nie wiesz, jaka jest pogoda na dworze? Nie wiesz, tak? A co ty wiesz? Wiesz, jak się po dupie podrapać, tak? Wiesz, gdzie jebnąć skarpety swoje brudne albo gacie porwane na rowie, tak? To to wiesz. I wiesz jeszcze, gdzie walnąć wszystkie naczynia w zlewie, to to wie, ale żeby polecieć do termometru mi żonce zobaczyć temperaturę, to ty nie wiesz, ja sobie sama zobaczę. Już sobie podejdę do okna, sobie sama zobaczę, przecież okno wszystko powie. Ojejku, jaki blask mnie ogarnął w tym oknie. Przecież słoneczko świeci. Ja pierdzielę, nie, no to na krótkie, przecież nie będę się ubierała w łachy jakieś tam długie, jak jest tak cieplutko. No to wiadomo, że na krótkie, jeszcze później się rozpogodzi, nie? <laughs> Na krótkie! Wiosna, cieplejszy. Stary, jadę do pracy i pamiętaj, że dzisiaj odbierasz młodego ze szkoły, tak? Tarara, ti, ta, ta, wiosna, wiosna, tak jest cieplutko. Ale mnie jebło. Ojejku, jak zimno, ja pierdzielę, jak zimno. Para leci z gęby. Ale zimno. Kurwa, gdzie jest kurtka? Stary, jesień przywiała dziś jesień. Tam naszykowałam ci szalik i czapkę młodemu do szkoły, to mu nie zapomnij założyć, dobra, jak będziecie wyjeżdżać. Zimno jest, najwyżej do plecaka pójdzie schowa. Ja pierdzielę. O kurwa. Nie no, jesień przyszła, ale tak mnie jebło szybko, no po prostu wczoraj jeszcze w krótkim rękawku, a tutaj to jest w ogóle niemożliwe, że tak w jeden dzień tak jebło po prostu takim buchło mnie, taką parą, takim zimnem normalnie. Ja nie palę. Ja nie mogę, w jeden dzień taka jesieniara. Ja... Nie, no to ja teraz muszę iść po robocie na internecie, posiedzieć sobie kurtki jakieś poszukać na jesień, no jakieś nowe, no bo przecież nie będę w tym starym chodzić, no przecież kto by chciał chodzić w używanych gaciach, tak? <laughs> Jakieś buty sobie kupię nowe, takie jesieniarowskie, do tego jakąś kurtkę, no to już jest pretekst, żeby staremu być miły, milutkim i żeby jakąś kartę wyłudzić na zakupy, no to fajnie, no to fajna ta jesień, ale pizga w chuj, no. <laughs> No to miłego dnia, kochani, wam życzę, no to pa! <laughs>